Hola, muy buenas, cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu Język Hiszpański przed wyjazdem na wakacje. Dzisiaj dalszy ciąg odpowiedzi na pytanie ¿Cómo estás? Cześć, mam na imię Paulina, pomagam innym komunikować się w języku hiszpańskim. Robię to sto procent online'owo i robię to po to, abyś to Ty mógł wyjechać na swoje wymarzone wakacje lub po prostu kiedyś przeprowadzić się do Hiszpanii. Stworzyłam swoją autorską metodę H O P, hiszpański obyczaje, proces, według której uczę języka hiszpańskiego. Dzisiaj kolejny raz język językowy, czyli H hiszpański. I dzisiaj tak naprawdę to jest jakby druga część naszego poprzedniego odcinka związanego z pytaniem ¿Cómo estás?, czyli jak się masz. Jeśli nie miałeś, nie miałaś okazji słuchać poprzednich odcinków, to zapraszam Cię do nich, ponieważ wcześniej wytłumaczyłam, jak odmienia się czasownik estar, co on oznacza. Odpowiedzieliśmy też sobie na trzy sposoby na pytanie ¿Cómo estás? Dzisiaj kolejne trzy wersje odpowiedzi na pytanie ¿Cómo estás? Przechodzę od razu do sedna i zabieramy się do pracy. Preparado? Preparada? Empezamos! Na sam początek chciałabym Cię troszeczkę ostrzec, ponieważ jeśli masz wokół siebie małe dzieci lub jeśli Twoje dzieci są obecnie w tym wieku, w którym ja mam dzieci, to ja bym nie chciała, żeby one tego słuchały, także możesz sobie przesłuchać ten odcinek, przynajmniej początek, gdzieś w zaciszu. Trzy alternatywne odpowiedzi na pytanie ¿Cómo estás? Pierwszą z nich będzie bardzo potoczne słowo, bardzo potoczne wyrażenie, które, no właśnie, które różnie będziemy tłumaczyć na język polski, ale uważam, że na język polski ja bym w taki sposób nie odpowiedziała moim znajomym. ¿Cómo estás? Odpowiedź brzmi Estoy de puta madre. Estoy de puta madre. Jeśli ktoś z Was uczył się hiszpańskiego trochę dłużej, wie, że w tym słowie jest przekleństwo, czyli słowo puta. Ponieważ niestety nie będę tutaj przeklinać, dlatego że pewnie ten podcast zostałby gdzieś usunięty albo wychwycony przez różnego rodzaju boty, które szukają właśnie takich słów, dlatego przetłumacz sobie to słówko sam. Natomiast jak przetłumaczymy całe to wyrażenie estoy de puta madre? Otóż przetłumaczymy je w taki sposób, że możemy powiedzieć zajebiście. Ale kiedy moi znajomi do mnie dzwonią i pytają się mnie, co u ciebie, to ja raczej nie powiem ej, zajebiście. No po prostu nie jest to mój styl mówienia. Jakby zdaję sobie sprawę, że w Polsce są takie osoby, które tak odpowiadają i jakby przetłumacz sobie wtedy to właśnie w taki sposób, że de puta madre oznacza zajebiście. Jeśli masz ochotę przetłumaczyć sobie, nie wiem, u mnie jest po prostu mega fajnie, fantastycznie, nie wiem, może zarąbiście, nie wiem, w zależności w którym wieku jesteś <laughs> i w którym pokoleniu. Przetłumacz sobie to sam po swojemu, bo tutaj musimy zrobić troszeczkę też taką kalkę językową, ale taką trochę kulturową, to znaczy o co mi chodzi.
Pierwsza reakcja, którą ty jesteś w stanie powiedzieć, właśnie coś ala takiego zajebiście, ale może alternatywnego. Jeśli nie masz alternatywy i chcesz powiedzieć zajebiście, to przetłumacz sobie to po prostu w taki sposób. I często spotkasz się właśnie, jak będziesz jechać gdzieś na wakacje, jak Hiszpanie między sobą rozmawiają i pytają się, co tam u ciebie, estoy de puta madre, genial i tak dalej. Więc to wyrażenie możecie spotkać. Nikt nikogo wtedy nie wyklina, ani nie przeklina, ani nie obraża. To po prostu oznacza, że u niego jest naprawdę mega fajnie. Drugą odpowiedzią, już taką, no właśnie, taką trochę <laughs> regular, to co mieliśmy w zeszłym tygodniu, może być taka odpowiedź estoy así así. Estoy así así. Czyli właśnie tak, hmm, ani tak, ani tak. Así así. Oczywiście pamiętaj, możesz pobrać kartę pracy i zobaczyć, jak to wszystko jest napisane. Ostatnią odpowiedzią, czyli negatywną odpowiedzią, jest na przykład wyrażenie jestem wykończona, jestem wykończony, czyli będzie estoy hecho polvo. Estoy hecho polvo to jest wersja dla mężczyzn, a dla kobiet estoy hecha polvo. Czyli tam to słówko hecho, hecha, w zależności kto wymawia to zdanie, musisz pamiętać o końcówce. Ja powiem estoy hecha polvo. Estoy hecha polvo. Czyli właśnie jestem wykończona. Podsumujmy sobie dzisiaj nasze trzy wyrażenia związane właśnie z odpowiedzią na pytanie ¿qué tal, cómo estás? Pierwsze z nich to mam się zajebiście. Estoy de puta madre. Estoy de puta madre. Mam się tak sobie. Estoy así así. Estoy así así. Wersja dla dziewczyn jestem wykończona.